Siemanko, tutaj jeszcze przerwę na sekundę przed rozpoczęciem odcinka, jak coś, Lesiu. E, pewnie niektórzy z was się zastanawiają, dlaczego ten odcinek wyszedł dopiero dzisiaj i to w dodatku tak późno. Otóż, no, będąc szczerym, nie miałem kompletnie czasu, żeby w ogóle zmontować cały ten odcinek, więc w tym miejscu przepraszam was i przepraszam ciebie, Miłosz, że tyle musiałeś czekać, żeby ten odcinek w ogóle się pojawił. Dobra, już nie przedłużam, rozpoczynajmy odcinek.
Cześć, witam was wszystkich. Jestem Miłosz, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut. Tym razem N X T z dnia trzeciego marca. I powiem wam tak, było naprawdę dobrze. No najlepsze N X T w miesiącu, co raczej to oczywiste jest. Tak, najlepsze N X T od trzech tygodni, najlepsze N X T od czasów TakeOver, wam powiem. Wydarzyło się wiele ciekawych pojedynków, między innymi yy, powrót Camerona, w sensie do ringu. Yy, no The Way, tam o tym może jednak nie wspominajmy. No i co najważniejsze, już jest oficjalnie potwierdzona walka na kolejnym N X T o pas N X T Championship między Adamem Colem a Finnem Balorem. No po prostu czekam bardzo. A tym razem przejdźmy do pierwszego pojedynku. A pierwszym pojedynkiem był ten pomiędzy N X T Tag Team Champions Oni Lawrence i Danny Burch, a Tommaso Ciampą i Timothy Thatcherem. Oczywiście non-title match. No i w skrócie, no to Tommaso Ciampa i Thatcher dominowali na początku, no ale jak to, no jakby wiadomo, no nie mogli jednak wygrać z czempionami, więc na arenę wkroczyło Imperium, co rozproszyło Ciampę, przez co nie mógł, no nie zrobił taga z Thatcherem, no i przegrali. Tak to było szybko, co się rozpowiadać. No to była pierwsza walka, więc akurat niczego ciekawego się nie spodziewałem, chociaż no jednak była dobra, nie było to byle co, przynajmniej nie dali walki kobiet, co nie? A no kolejną rzeczą, jaka się wydarzyła, no to była The Way, o którym wspominałem w intrze. I to był jakby ten wątek, co na ostatnim N X T mówił Gargano, że pójdzie na terapię z nimi. No to poszli. No i miało się wyjaśnić, dlaczego jakby coś się tam działo z Teo, z Lumisem, ale to Johnny Gargano się zdenerwował i został wyproszony z sali. No a następnym pojedynkiem, który mi się w ogóle nie podobał, to Ember Moon z Shotzi Blackheart w narożniku przeciwko Aliyah z Robertem Stone'em i Jessica w narożniku. No i powiem wam tak, no pojedynek mi się jakby niezbyt podobał, właściwie to wcale. Myślę, że to głównie przez Aliyah, która jakby no, moim zdaniem nie jest najlepszą zawodniczką, lecz na początku spotkania dominowała. No ale i tak skończyło się to tym, że Ember Moon wykonała Eclipse, no i wygrała. O walce jakby no nie ma co się rozwodzić, już powiedziałem, że mi się nie podoba głównie przez Aliyah. Czy coś z nią jakby będzie większego, to myślę, że nie. No Ember Moon myślę, że z Shotzi zdobędą, myślę, tytuł, odbiorą go Nia Jax. A, trochę tam zaspoilerowałem, ale dobra. Następną i najlepszą walką kobiet na tegotygodniowym N X T Czyli walka o W W E Women's Tag Team Championship między posiadaczkami pasa, czyli Nią Jax i Shayną Baszler, a Raquel Gonzalez i Dakotą Kai. No i od razu muszę powiedzieć, co już wspominałem w, jakby w zapowiedzi, czyli że to jest najlepsza walka kobiet na tego tygodniowym, że walka mi się bardzo mocno podobała. No może niekoniecznie jej zakończenie, które było dość słabe, jak pewnie dużo osób dostrzegło, no ale walka jednak była dobra. Więc w skrócie, walka jakby była dość długa, no może nie długa, ale monotonna, więc przejdźmy do końcówki. Baszler założyła Kirkuda Clutch na Kai, Kai zrobiła atak z Gonzalez, Nia Jax wyciągnęła Raquel z ringu i przypadkiem ogłuszyła sędzię, przypadkiem w cudzysłowie. Raquel wraz z Nią przeleciała przez stół komentatorski, przyszedł nowy sędzia, myśląc, że Kai jest tą legalną w ringu, zawołał gong, bo jakby Kai już była tam nieprzytomna. No i tak oto Nia i Baszler obroniły tytuł. No to już mówiłem, że jakby walka mi się niezbyt podobała. No ale jakby zakończenie mogło być normalne, co nie mogli bardziej pokazać jakby zamiast... Może nie wiem, nie chcieli niszczyć w ten sposób Raquel i Dakoty czy coś, no jakby niby będzie to wyjaśnione w następnym tygodniu, yy, ale no wiecie, normal, ja bym to zrobił tak, że po prostu yy, normalnie wygrała Nia, żeby pokazać tą dalszą dominację ich. No a tak no to nawet nie zdziwiłbym się, gdyby o jakby straciły tytuł za jakieś dwa tygodnie czy coś w tym stylu. No i po tej walce była kontynuacja terapii, gdzie Austin Theory został sam na sam z terapeutką, po tym jak Gargano no i reszta The Way opuściła pokój. No i miał opisać te trzy dni, ale no przerwa. I następna walka, na którą dość mocno czekałem, czyli pierwsza walka Camerona po powrocie, czyli ta przeciwko Bronsonowi Reedowi. Yy, skracać walki myślę, że nie ma sensu, w sensie jej omawiać tak pokrótce, bo jakby no była ona i tak krótka, więc przejdziemy znów do końcówki. Gdy Reed miał wykonać Tsunami Splasha i wygrać, no to Knight, czyli ten, który na początku był w ringu, o którym zapomniałem wspomnieć, rzucił go z lin, dzięki czemu wygrał Cameron. Jakby ja się z tej wygranej cieszę, no bo jednak Camerona bardzo lubię. To jednak, no w sensie Red i tak jakby zbytnio nie występuje na N X T, no myślę, jakby jest on, wydaje mi się, taki podobny do Keith Lee, tylko jakby on nie ma tego charakteru, ale budowę ciała ma. Zobaczymy, czy jego postać rozwiną, myślę, że tak, ale to myślę, że trochę później, na razie go jeszcze testują. Też nie śpieszmy się zbytnio, co nie. No a jak to wiadomo, no czy Cameron Grimes gdzieś dalej pójdzie? No myślę, że tak, na takiego jakiegoś słabego zawodnika może iść, co nie? No i dobra, i przejdźmy, bo po tej walce znów była y, kontynuacja terapii, no i okazało się, że terapia była fejkowa. I Johnny wszystko ustawił, więc terapeutka po prostu nakłamała Austinowi, dzięki czemu znów lubi Johnny'ego. No tak mocno w skrócie. Więc chyba się skończyło szczęśliwie, a przynajmniej dla Johnny'ego, co nie?
Następnym pojedynkiem miał być Ever-Rise przeciwko Breezango, no ale jak wiadomo, Legado del Fantasma wkroczyli, znokautowali oba tag teamy, zanim rozpoczęła się walka, no i walki nie było. Jak to się skończy, no nie wiem, ja bym, no jak dwa teamy znokautowali, no jakby znokautowali jeden, czyli Ever-Rise na przykład, jak wchodzili, to by było ok, no bo można by było zrobić wtedy mecz albo z Ever-Rise, albo Breezango, a tak no mają dwa tag teamy, no to może, nie wiem, jakiś triple match, prawda? No nie, może dawajcie swoje propozycje w komentarzach, chętnie poczytam. Kolejnym pojedynkiem, a zarazem main eventem gali był mecz między N X T czempionem Finnem Balorem a Roderickiem Strongiem. No i oczywiście to był non-title match. Bo jak wie, wiedziem, wiemy, no i już wam powiedziałem na początku, będzie y, title match z Adamem Colem za tydzień. No i co? Z góry myślałem, że to będzie szybka walka i łatwa wygrana dla Finna. No i wygrana dla Finna była, ale szczerze się zaskoczyłem, bo walka potrwała dłużej i nawet myślałem w pewnym momencie, że Roderick wygra. No walka była dość monotonna, więc jak zwykle przejdę do końcówki. I gdy już myślałem, że Balor właśnie przegra przez submission, to udało mu się wydostać, skontrować, wykonał tam drop tricka, pedigree, no i dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt D D T i skończył pojedynek. No spoko walka, jak już mówiłem, mi się podobała. Mimo że jakby, no w sensie, nie wiem, jakoś tak na N X T jakby wolę chyba tag teamy, no bo tak patrzmy se na N X T, jakby mógł porównywać do SmackDown i Raw pod względem jakby karty walk, a nie zawodników. No to jakby tam jakby tych tag teamów mamy zdecydowanie mniej porównując do ilości walk, a tutaj jednak właściwie co tydzień mamy minimum dwie walki tag teamów, prawda? Więc akurat już N X T chyba bardziej lubię właśnie walki tag teamowe niż solowe, ale ta i tak była spoko. No, co prawda ten Roderick Strong, no i raczej lepiej sobie radzi w tag teamie niż solo, ale okej. No i nie mogę się doczekać przyszłego tygodnia i walki z Balorem, Balora z Colem. No i co? Wy możecie pisać w komentarzach swoją opinię na temat ogólnie całej gali, o walce właśnie Balora z Colem, na którą bardzo czekam. Też za tydzień będzie walka o pas kobiet, więc na to też czekam, w sensie ten solowy. No i to na tyle. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i napisać jakiś fajny komentarz. Ja jestem Miłosz, nagrywam dla was N X T Shortcut. Dzięki za oglądanie. Pa, pa, widzimy się za tydzień. Pa.